Łukaszu, witamy Cię tutaj w Karkonoszach. Jak oceniasz trasy?
Trasę oceniam bardzo dobrze. Uważam, że są na najwyższym poziomie.
Sądzisz, że będziesz miał podejście do aut klasy S2000 czy R5?
Sądzę, że tak. <laughs> Myślę, że podejście na pewno będę miał, ale nie wiadomo, czy uda się je przeskoczyć.
Nastawienie walki o zwycięstwo, rozumiem.
Zawsze mamy nastawienie walki o zwycięstwo, aczkolwiek trzeba realnie podchodzić do własnych możliwości, jak również do własnych ograniczeń. Także postaram się jechać na tyle szybko, na ile to jest możliwe i nic nie zepsuć i nie uszkodzić sprzętu, bo już takich bardzo mało zostało na świecie, także staramy się go nie uszkodzić, no i siebie też.